Cześć, jestem Izitap, witam w kolejnym odcinku IziPack! Tak jest, i jedziemy na kolejnego bossa w zamku, bo już przeszedłem resztę. I został tylko boss. Specjalnie tak zrobiłem, żeby was nie nudzić tym poprzednim, tam prawie nic nie znalazłem. A tą różdżkę da się naprawić sfermentowanym okiem pająka, ale nie wiem, dlaczego nie mogę tego naprawić tutaj. I muszę stawiać crafting table. E, nie rozumiem. Pewnie znowu jakiś bug, ale dobra. Da się przeżyć, a tutaj jest bossik. Tym razem chyba już bez e, nekromanty. Chyba. Wow. A nie, jednak są. Nawet dwóch. On ich sam zrespił chyba. E, dobra. Schować się trochę. Mapę też znalazłem, ale ona nic nie daje. Znaczy nic tutaj, tutaj na niej nie widać, pewnie będzie widać w e, zwykłym świecie. No nie. Dobra. Czego mogę tak normalnie rozwalić? Chyba nie. No nie, jeszcze te zombiaki tu schodzą, no. Z tej strony, ze wszystko. Muszę rozwalić bossa. Mm, go. Tylko go. Gdzie on? Dwie tarcze. Jedna. <laughs> W to samo miejsce się pojawił? O! I spawni te zwykłe zombiaki. Znaczy zwykłe, takie schizowe. Ale nadal strzela do mnie tymi kulkami mocnymi. Jest, padł. I zombiaki jego też padły. Nowa różdżka. I znowu ulepszone pewnie zbroja ulepszona, a różdżka. Zombie Spector. Spawni zombiaki? Eee, kości. Coś jeszcze nic. Już nic nie leży. Całkiem fajna zbroja znowu. Ale to bym chciał naprawić, tylko że jak? Na razie tego nie będę używał, bo tylko dziewięć charge left. Yy, tylko dziewięć yy, użyć zostało. Więc na razie to zostawię. I zaraz się też wrócę do domu, ale pierwsze sprawdzę, czy coś tu ciekawego już jeszcze jest. A na pewno coś jest. Ten spawner rozwalę. I nic tu więcej nie ma chyba.
Nie ma, ale tutaj coś dziwnego jest. Ale to z, z innej strony, dobra. Tutaj nic nie ma. Zombiak. Trochę zarośnięte. Aj! Ale tu spawnerów. A żadnej skrzynki nie ma. A nie, to nie spawner. Nic tutaj nie ma. Dobra. Tutaj nic, tu nic, tam nie byłem. Spawner. O, tym razem jest. I tutaj też nic ciekawego. Eee, coś tutaj jeszcze powinno być. Ostatnio było tego więcej. Tutaj nic. Tam jest jakieś wejście jeszcze. Dobra. Ej, no ostatni zamek był ciekawszy. No, kurde. A, i właśnie. <laughs> Powinienem to zrobić już wcześniej. Zaraz jeszcze tylko rozwalę ten spawner. E, dostałem, znaczy ulepszyłem lew, miecz bardziej. O, jeszcze mogę ulepszyć. I mogę dostać kolejny perk. Co tym razem? Chyba wezmę... Efficiency. Loot, minus Smith. Albo knockback może? Nie, nie. Nie wiem, czy to mi coś da w ogóle z tym mieczem związanego. Dam sharpness jeszcze jeden. No, teraz już tylko sharpness. Tamte wszystkie poprzednie perki się zniszczyły. No dobra, nic, trudno. Mam teraz gorszy mieczyk niż, niż wcześniej. Niestety będę musiał tak wytrzymać. Naprawdę nic tu już nie ma? Ja pierdzielę. Dobra. E, więc mamy jeszcze ekwipunek niezapełniony. Dobra, zapełniony, ale wystarczy mi. E, więc... Czy coś tu jeszcze ominąłem? Nie. Więc wyjdźmy stąd. Dobra. I tam znalazłem coś dziwnego przy tym hym. Jest coś, jest to coś bardzo, bardzo dziwnego, czego jeszcze wcześniej nie widziałem i nie wiem, co to w ogóle jest, bo żaden, to nie jest żadna budowla, tylko po prostu teren, jakby jakaś arena wielka. Ale potwora na środku też żadnego nie ma tam. Auć. A jednak nie. E, wydostać się stąd jakoś szybko.
Tą mapę mogę wyrzucić w sumie. No, wyrzuciłem. Jeszcze nie. Dobra. Biegniemy dalej. Już chyba będzie widać? Nie, jeszcze nie. Jeszcze weźmy tam jakiś domek, widzę. O, jest. Chyba go już przechodziłem. Tak, to jest ten z tą dziurą, dobra. To już go widziałem. Ale biegnijmy tam dalej. Już nie włączam mapki w dłużej. Zobaczycie dopiero, jak dojdziemy. Co to za dziwna rzecz. Myślałem na początku, że to jakiś wielki labirynt, <clears throat> z tego co widać na mapie. Ale to jest coś takiego. Na mapie wygląda to tak. I nie mam pojęcia, co to jest. <clears throat> Spróbujmy się może wkopać. Wow. No i mamy bossa. Slime bossa. No w sumie taki wężyk jest. Liściasty w dodatku. <clears throat> Ej, no gdzie on jest? O. Czy on mnie w ogóle będzie bił? Wow, będzie. Wow. Dziwnie atakuje. A na szczęście mam dobrą zbroję. No chodź tu. O, ale świr, jak szybko atakuje. Rozwala wszystkie potworki jednym uderzeniem, znaczy jednym tym, zwierzęta. Co, go nie mogę walnąć? Tak, ale ciężki ten potwór jest. Rozwaliłem chyba jedną część już. Nie, w sumie chyba nie. Kurde, on się za szybko rusza. Nie mam przy sobie miksturki szybkości. Odłożyłem ją. Kurde, jak już zaczyna atakować, to już w ogóle nic nie widzę. Nie widzę, gdzie jest. Ale chyba jest krótszy już. Już mu trochę obrażeń zadałem. No chodź tu. Teraz go w ogóle trafić nie mogę.
No walony. Chyba kolejna część odpadła, jeszcze tylko trzy i głowa. Jak na screenie widziałem tego potwora, to myślałem, że to slime jakiś jest. A to jest jakiś wąż. I to dość szybki. Dobra, kolejna część odpadła. Ale zjadłem jeszcze jabłko. Złote. Dobra. Gdzie jest? O, rozwalił mi nie! Rozwalił mi buty. O, za dużo obrażeń dostałem. No kurde, zatrzymaj się. Jest! Naga Hunter. Myślałem, że Niga. O, to jest coś dziwnego. Naga Scale. Hmm. Na pewno coś będę mógł fajnego z tego zrobić. Jeszcze jest. Znaczy nie wyrzucił tego więcej? Zielona wełna? Chyba nie. Więcej raczej nie wyrzucił. Tu zielona wełna, fioletowa. Skąd ta wełna jest w ogóle? Dobra, to było nawet fajne. Więc chyba wracamy do domu. Tutaj raczej już nic nie ma. Dobra. Spoko, to było dobre. Eee, tak. Najgorsze, że nie mam już eee, tych butów. Tych fajnych. Chyba będzie trzeba odkryć siedmiomilowe w Thaumcrafcie. Znaczy na pewno trzeba będzie. Kurde, zanim ja tam dojdę. Dobra, ja wrócę do domu sam już. Zaraz wracam. I jestem z powrotem. Wow. Naga Scale Tunic. Ale sprawdźmy, co mogę zrobić jeszcze z tego. Czy w sumie tutaj już mam wszystko, co mogę z tego zrobić. Mogę sobie naprawić różdżkę, ale nie mogę naprawić tej. Zaraz ona chyba nawet nie jest zniszczona. Spróbujmy sobie zrespić tego zombiaka. Mogę zrespić osiem zombiaków. Ale ciekawe, czym się ją naprawia. I ten zombiak jest mój i powinien za mną chodzić, tak? Chyba. No. Albo i nie. Wyglądało, jakby na coś, na coś, na coś szarżował. A nie, chodzi za mną, dobra. Spoko. <laughs> Mam, mam niewolnika zombiaka, chodź tu.
Dobra, zostań na podwórku. Ym... Sprawdźmy jeszcze książkę. E, co mogę tu zostawić? Mogę tu zostawić kość. Wydaje mi się, że coś mogę zrobić jeszcze z tego, tych y, łusek chyba. Mogę zrobić tylko tunikę i spodenki. Nie mogę nawet zrobić butów z tego. Ciekawe, czy to jest dobre w ogóle. Wytrzymałe. Powinienem, chciałem coś takiego znaleźć, a tu trzeba Rotten Flesh i Strength, żeby to naprawić. No nieźle. Tak, tak, tak. Maze or map. Więc z tych łusek mogę zrobić tylko zbroję, więc chyba sobie zrobimy tunikę. I jestem z powrotem, niechcąco wyłączyłem Minecrafta zamiast książeczkę. E, dobra. No teraz jeszcze włączyłem pulpit, dobra. Ehm, zróbmy sobie tą tunikę. Niestety nie wystarczy mi już na spodenki. Zawaliście wygląda, ale jest trochę słabsza od diamentowej. Co on tam robi? Co mu się dzieje? Czego on się pali? Chyba próbował uciec w cień. Albo nie mam pojęcia. <laughs> To było dziwne. Dobra. To mogę schować tutaj. Kurde, muszę zrobić sobie porządek w tych skrzyniach. I zrobić jakiś konkretny, większy magazyn. Dobra. To może tutaj. Ehm, tak. Tak. Nic więcej. Znaczy to mogę jeszcze tu wrzucić. Skrzydełko zostawiam, to zostawiam, to zostawiam. To zostawiam. To zostawiam. To odkładam, to, to, to. To tutaj. Nie mam miejsca już na miksturki. Fajnie. Regeneration dwa. Podwójne płyty mogę wyrzucić. W sumie wezmę tutaj oko. Kurde, tu ja mam jeszcze więcej tych miksturek. A jeszcze więcej płyt też mam.
To do spalenia w y, infuserze, nie, nie, dobra, w Crucible. To tu, to tu. To zostawię sobie. To mogę odłożyć tutaj. To tutaj. To. Tak. I zawaliście rozrobiony ekwipunek, dobra. Chodźmy do laboratorium. To Town Lab. To tu. Tylko po szesnaście? Proszę bardzo. Nie wiedziałem. I mamy jeszcze te dwie płyty. Czy się spalą? Spalą się. Mam nadzieję, że dadzą trochę energii. O, sporo energii. Bardzo dużo energii dały. Było gdzieś do tej kratki, tutaj. Prawie połowę dały dwie płyty. Nieźle. Naprawdę nieźle. Dobra, teraz jakieś artefakty może zróbmy jeszcze. Może te? Te. Mówiliście, żebym nie zbierał artefaktów common. A, a uncommon? Co one dają? Weźmy sobie dwa T i dwa T i zobaczmy, co z tego dostaniemy. I jeszcze weźmy sobie... O, nie mam żadnych kart wiedzy czy coś takiego. O, tutaj dawałem, kurde. W sumie mogło być tam... Dobra, to później przyniosę. Na razie tak. pięćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt. O, trochę się będzie robić. O, może i nie. I chyba nic nie dostanę. Aj. Nie fajnie. sto dziesięć procent, o. Tu powinno za każdym razem, nawet po dwa. Eldritch Stone. Moderate. Fragment of Eldritch Knowledge. trzydzieści sześć. A. I w sumie zatrzymam na chwilę. Ktoś chciał, nie wiem co, ale ktoś chciał, żebym włożył do tego cobblestone'a. Według mnie to jest bez sensu. Ale wezmę nawet dwa staki i zobaczymy, ile będzie skuteczności. I to jest bez sensu. trzydzieści cztery, a z książkami mam trzydzieści sześć. Nie wiem, kto wpadł na taki pomysł, ale ktoś wpadł i już mu właśnie pokazałem, że miał... Nie, nie miał racji. O, tak, dobra. Tutaj nic ciekawego.
Czy coś jest? Czy coś będzie? Nie będzie nic. Ale za to to mamy. Eldritch Stone. O, jest coś. Void Chest. Heart. Void Chest. Nawet, nawet, ale tych chestów już mam trochę. Void Interface. To też już mam. Nawet mam chyba odkryte. Hmm, duża szansa. Będzie powodzeniem. Sprawdzę, czy mam odkryte Void Chest, Void Interface. Nie mam odkrytego Void Interface, ale coś tam jest. Dark Generator też jest tutaj. Dark Generator nawet jest odkryty. Eldritch Mechanism, Void Ingot. Ale to na razie mi potrzebne nie będzie, bo nie mam ochoty nic z tym robić. O, jest coś, Eldritch Stone, no właśnie. <laughs> Void Interface, szansa pięćdziesiąt dziewięć, a to jest Void Chest, szansa pięćdziesiąt dziewięć tak samo, więc jeszcze książki, szybko książki. Widziałem, że się kończą już. O, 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 o. O, o. O, o, trzeba się będzie wybrać do jakiegoś dungeona i znaleźć książki, bo się kończą. Nie wiem, czy to się zrobi nawet. Poczekam, ale już w interfejsu nie będę wrzucał. Na razie. Czy się ukaże? W następnym odcinku powiem wam, że poszukamy sobie jakiegoś dungeona. Znaczy w sumie dobra, nie, ja sobie go poszukam sam, a z wami się zobaczę dopiero, jak już znajdę. To będzie lepszy pomysł. Jest Void Chest. O! Portable Hall. Będę musiał sprawdzić, jak to się robi. Dobra. Odłożę to jeszcze. I to będzie na tyle w tym odcinku, więc spójrzmy sobie jeszcze tutaj, czy ja mam zmniejszoną odległość widzenia? Nie, dobra. Wiatr. Więc komentujcie, subskrybujcie, czterdzieści łapek w górę i na razie!